Witajcie. Ja jak zwykle w pośpiechu, ale dzisiaj jestem w zupełnie innym miejscu. Jestem na Uniwersytecie Egejskim w kampusie. Idę na workshop. Siostra mojej koleżanki, mojej przyjaciółki powiedziała, że przygotuje nam workshop i będziemy robić noworoczne świece. Więc chcę Wam to nagrać, pokazać. Jak to będzie wyglądało, to dokładnie nie wiem. Jest już dosyć późno. Piękne słońce wciąż jest, zachodzi, ale jest. Ale już nie jest tak ciepło i wieje trochę. Mam nadzieję, że mnie słychać. A więc zabieram Was na zajęcia, na workshop. A kim jest osoba, która będzie prowadziła ten workshop, to później Wam opowiem, bo to bardzo ciekawa osoba. Kampus jest zieloniutki, jest naprawdę bardzo ładny. Osoby, które obserwują mnie na Instagramie, od czasu do czasu pokazuję widok z okna e, w gabinecie u nas w instytucie, ale tu pokażę Wam więcej kampusu. Jest późno, więc studentów jest mało, no i jest piątek, więc wszyscy wracają do domów na weekend.
Yok, hala şu birinci favorim benim. Hala o.
Bu çok güzel bir çocuk vitamin şurubu.
Göremiyorum. Çekiyoruz. Kaç?
Ay heyecanlandım.
Dört.
Her ne o bir şey olsa da heyecanlandım.
Dört. Benimki dört. Hmm.
Bakayım kime ne çıkacak.
Aa, İnanamıyorum. İnanamıyorum.
Ay nazar boncuklu var.
Çok güzel.
Eş.
Hangisi?
Çok güzel.
Bakayım seninkine.
Böyleler.
Hmm, çok güzel.
Ay ne güzel.
Çok güzel. Bakayım.
Yavrusuyla oturuyorlar.
Ay evet.
Çok güzel. Evet.
Güzel güzel.
Çok güzel.
Hayvan buraya alıp seninkini yapıştırmış olayım. Böyle ortasına yapıştırıyoruz.
Öyle bir şey.
Şöyle.
Evet ya. Etkinlik yaptım. Evde anca sarma sarar.
Evet, öyle şeyler de olur. Ya da kalemlik olur en çok. Kalemlik yapalım. Şimdi
Yapıştırıyorum.
Şimdi şöyle yapacağız. Rengi belli. Şantiyi yaptıktan sonra üzerine kalple, kozalakla, çam ağacıyla yapraklarla ya da büyük çiçeklerle süsleyeceğiz. Süsleme kısmında ben bu renk yapmak istemiyorum. Çam ağacı mavi olsun. Kalp renk ben
Evet.
Biraz vuruyoruz kalıplara ki evet,
Önce bu kadar.
Herhangi bir meyve Bir, bir meyve.
Bir numara vardı.
Var mı? Var mı? Sıcak. Evet. Ee, şey, sıcak yumuşak
Su odası.
Evet.
Evet.
Yeşil, sarı, pembe, mor. Boyamaslar boyamızın hakkını verdik. Şimdi de e, bir kurabiye kalıbımızı eritiyoruz. Bunları da şanti yapıp üzerlerine sıkacağız. Sıktıktan sonra da küçük şeylerle süsleme aşamasına geçeceğiz. Yay var. Bence bunu böyle süsle.
Sana kar yağdı.
Nasıl oldular?
Ay süslemeleri çok güzel oldu. Baksana. Bak.
Ya. Bu kalbine de yap. Niye yapmadın? Aa, eve mi yapmışsın? Bu da çok güzel olmuş. Beni gönderin. Tamam.
Ben çektiklerimi gönderirim. Ama sen bende kayıtlı mısın? Telefonunu alayım ben.
Jest już kolejny dzień, ja oczywiście nagrywam ze spóźnieniem. Wróciłyśmy późno z tego kursu robienia świec, ale powiem Wam, że było mega sympatycznie. Koleżanki, które ze mną tam były, chyba ich nie znacie, nie wiem, być może jedynie Asuman znacie. Ona jest nauczycielką w egejskim Tumerze, uczy języka tureckiego obcokrajowców. <laughs> O niej Wam też opowiem. W ogóle, tak jak obiecałam, będą filmy o moich koleżankach i właśnie jeden z tych filmów będzie o Asuman. Ale powiem Wam, wróć, wróćmy do kursu. Ze względu na to, że kurs prowadziła siostra jednej z koleżanek i robiła taki kurs pierwszy raz, więc my byłyśmy takimi królikami doświadczalnymi, że tak powiem. Więc Wszystko było na luzie. Byłyśmy tylko my, znajome, więc nie zależało nam, żeby wszystko było tak dopięte na ostatni guzik, żeby to było e, takie idealne. Nie, po prostu poszłyśmy na żywioł i te nasze świece może nie są takie piękne, ale przynajmniej osobom, które ja przygotowałam te świece. Świece się podobały. Jedną, tą mniejszą dostała koleżanka, zaniosłam jej do szpitala, a większą świecę dostała Ayla. Nie planowałam nikomu jej dać, myślałam, że będzie dla mnie, ale Ayli się tak spodobała, że od razu zabrała. Świece były sojowe, nie takie zwykłe parafinowe, czy jak to się tam nazywa. Naturalne świece, używałyśmy naturalnych olejków, nie dymiące, jakoś tam nie śmierdzące, tylko naturalne, całkowicie naturalne świece. Bardzo nam się podobał w ogóle ten kurs i zaplanowałyśmy, że raz w miesiącu, czy tam kiedy będziemy miały czas, żeby się spotkać, będziemy robiły jeszcze inne rzeczy. E, siostra koleżanki może zorganizować kurs robienia mydła na przykład, więc ręcznie robione mydło będziemy miały, co tam jeszcze, jakaś ceramika czy coś, nie pamiętam już dokładnie, w każdym bądź razie mamy obiecane kolejne kursy, wymyśliłyśmy sobie, że będziemy też jeździć na wycieczki wspólne, także będziemy aktywnie spędzały czas. I to jest fajne. A kim jest siostra mojej koleżanki? Ona skończyła hmm, inżynierię żywienia. Chyba tak, się, tak to się nazywa. Gıda mühendisliği to jest inżynier, jest inżynierem żywności czy inżynierem żywienia. Nie wiem, jak to dokładnie przetłumaczyć na język polski, nie pamiętam już. Wybaczcie, ale już dwadzieścia pięć lat jestem w Turcji, więc e, połowę życia spędziłam w Turcji i mogę zapomnieć po prostu niektórych słów polskich. E, dodatkowo ma własną firmę Anadoliw, tak się nazywa. E, jako studentka pracowała nad oliwkami. Wynalazła, jak wykorzystać miąższ, który zostaje po wyciśnięciu oliwy. Miąższ i pestki przerabiała, jakoś specjalna jest tego procedura i przerabiała je na proszek wartościowy, jeśli chodzi o witaminy, minerały. Właśnie wartościowy proszek, który później można wykorzystać na przykład do sałatek. Poza tym, co może Was zaskoczyć i na pewno Was zaskoczy, zajmuje się też ekologią, wtórnym wykorzystaniem różnych produktów, między innymi właśnie tego miąższu, z, który zostaje z wycis- wyciskania oliwek. Jej firma zajmuje się produkcją Oliwkowego mydła. Właśnie sprzedaje przez internet oliwkowe mydło. Potem co ona tam jeszcze ma? Jakieś y, oleje, olejki do włosów ma naturalne, y, wody kolońskie, wody, y, które mają dodatkowo jeszcze w sobie jakieś specjalne olejki, y, tak więc nie wysuszają dłoni. Na przykład kiedy, wiecie, że w Turcji jest tradycja, że kiedy przychodzą goście, wita się ich taką właśnie wodą kolońską, polewa się na dłonie i ta woda kolońska, którą ona produkuje, jest właśnie z dodatkowymi mm, olejkami i nie wysusza dłoni, pielęgnuje dłonie. Jeszcze ma jakieś różne inne produkty, ale już ich nie pamiętam. Kolejne nasze spotkanie, kolejny taki workshop będzie właśnie u niej już w laboratorium i będziemy robiły mydło takie oliwkowe, specjalne, więc więcej Wam opowiem. Ona może sama opowie o tym, co robi, czym się zajmuje. Wiem, że dostała jakąś właśnie nagrodę od Emine Erdoğan, od żony prezydenta, właśnie za to, że zajmuje się ponownym wykorzystaniem różnych produktów. To wszystko, co dla Was dzisiaj przygotowałam. Mam świadomość tego, że ten proces powstawania świec mogłam Wam lepiej pokazać, dokładniej opowiedzieć o tym, ale byliśmy w kawiarni. To wszystko się działo w kawiarni, więc robiąc naturalne mydła, będzie mi łatwiej, bo będziemy w laboratorium koleżanki i tam będziemy robić mydła, więc nie będzie hałasu, będzie mi łatwiej opowiadać o tym właśnie, co robimy, jak robimy, co wykorzyst-, co wykorzystujemy. No i wtedy będę mogła też opowiedzieć właśnie o tej koleżance. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Görüşürüz!